Nim powiem, że różanecznik jest rośliną trującą, to zapraszam Was do naszego atlasu, atlas roślin kropka com. Link znajdziecie w komentarzu pod tym filmem. Jest to nasz nowy atlas dla Was. No. W każdym razie, różanecznik jest rośliną trującą. Zarówno trujące są liście, jak i kwiaty. Dlatego rośliny tej nie powinniśmy zjadać. Różanecznik zawiera andromedotoksynę, nazywaną także grajanotoksynę, a także rododendrynę oraz erykolinę. Moi drodzy, odnotowano przypadki zatruć po spożyciu różanecznika i tak też odnotowano przypadek pięćdziesięciosiedmionieletniego, ale dniowego niemowlęcia, które spożyło mleko z tym rododendronem. No po prostu małe dziecko no nie znało się na zielarstwie, więc poszło do rododendrona, nazbierało sobie kwiatów, zaparzyło sobie herbatkę, aż dolała sobie do mleczka, myślało, że będzie po prostu odlot, a tutaj dings i wylądowało w szpitalu. No niestety młode pokolenie nie zna się na ziołach, a powinno się znać, no bo jeżeli żyje pięćdziesiąt siedem dni, no to powinno przynajmniej przejść jakiś kurs zielarstwa. To oczywiście żartobliwie, ale w rzeczywistości winę należy obarczyć babcię, która właśnie dostała od znajomego informację, że to taki, z takich czerwonych kwiatuszków można sobie sporządzić herbatkę przeciwkaszlową. No to ona po prostu przyrządziła z, nie wiem, czy z kwiatów, czy z liści, po prostu z rododendrona, mm, jakiego, jakiejś tam odmiany rododendrona e, Simsi, tak?
Simsi.
E, z rododendrona Simsi przyrządziła właśnie mm, napar e, i dolała do dziecku do mleka. Po dwudziestu minutach okazało się, że dostało wymiotów, drgawek i musiało zostać hospitalizowane. W szpitalu odnotowano także bradykardię, nadmierne, nadmierny ślinotok, wydzielanie śliny. No ale po dwóch dniach okazało się, że dziecko wróciło do normy i wyzdrowiało. Zatem jest to różanecznik, jest rośliną trującą, ale nie jest rośliną śmiertelnie trującą. Zatem jeżeli się pomylicie, no to najprawdopodobniej dostaniecie jakichś wymiotów, być może lekkich drgawek. Różanecznik jest także rośliną leczniczą. Tutaj polecam właśnie sobie zajrzeć na bloga doktora Różańskiego, pełno wiedzy na temat właśnie spożywania dzikich roślin pod kątem właśnie medycznym. Opisuje różanecznik alpejski. Można z niego sobie przyrządzać napary, które na przykład można stosować przy rwie kulszowej, a także przy nadciśnieniu, zatem po prostu roślina ta obniża nadciśnienie. Ale chodzi tutaj właśnie o różanecznik alpejski, więc nie rozszerzałbym ich do innych różaneczników i nie powiedziałbym, że wszystkie różaneczniki mają takie właściwości lecznicze. Ale chodziło tutaj konkretnie o różanecznik alpejski. Moi drodzy, co jednak ciekawe, kwiaty tej rośliny także są trujące.
Natomiast pszczoły nie wybierają, czy to są rośliny trujące, czy nie są trujące, tylko po prostu zbierają nektar. Zatem jest coś takiego jak szalony miód. Szalony miód przyrządzany właśnie na przykład z rododendronów, który jest dla ludzi toksyczny i my jako ludzie nie powinniśmy go spożywać. Roślina rododendron jest trująca, a pszczoła, która zbiera nektar właśnie z tej rośliny, także produkuje toksyczny miód. Oczywiście niejednokrotnie się kłóciłem z pszczelarzami na ten temat, bo oni uważają, że pszczoła tam sobie odprawia czarną magię w tym ulu i przetwarza ten miód w taki sposób, że wszystkie toksyny ulegają rozkładowi, co jest oczywiście oczywistą nieprawdą. Po części być może coś w tym jest, ale nie jest to stuprocentowa prawda. Pewne toksyny może tak, ale na z całą pewnością nie wszystkie. Powiem Wam, że nawet możecie chodzić na bani po miodzie, w którym nie ma ani gramu alkoho- ani grama alkoholu. Po prostu zawiera on toksyny e, albo różne związki czynne z różnych e, e, trujących albo toksycznych, przynajmniej nieco toksycznych e, kwiatów. Tych roślin w Polsce na dziko troszeczkę e, jest, zatem w sumie nie każdy miód jest taki całkowicie, bym powiedział, e, bezpieczny. Ale oczywiście też nie demonizuję tego. Nigdy mi po miodzie żadnym nic nie było, nawet po dzikim miodzie z różnych roślin, po miodzie wielokwiatowym, tylko po prostu e, raczej nie zaleca się, żeby stawiać po prostu ule wśród rododendronów, bo jakby e, pszczoły zebrały miód tylko z tego rododendrona, na przykład z całej alei rododendronów, no to po prostu ten miód byłby do wyrzucenia, bo człowiek by miał banie po kilku łyżkach, tak? Zostałoby jakiś drgawek i dziwnego stanu, a może nawet stanu zatrucia.
Spokojnie, spokojnie, ja Was dzisiaj nie chcę zanudzać architekturą. Muszę jednak powiedzieć, że znajdujemy się w świątyni Wang, która została wybudowana w Norwegii w dwunastym trzynastym wieku, a sprowadzona do Polski w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku, a konkretniej do Karpacza. Co możemy jednak znaleźć w ich ogrodach? Oczywiście przed nami żywotnik, czyli po łacinie tuja, taki kościelno-cmentarny klimat. W każdym razie świątynia oczywiście została sprowadzona do nas, zatem nie została odtworzona jeden do jednego. Ta świątynia nie wygląda tak jak w dwunastym wieku.
No i jak widzicie, przed nami znajdują się rododendrony. Choć jest śnieg, to wciąż na rododendronach wiszą liście. Oczywiście nie dotyczy to wszystkich gatunków rododendronów. Gatunki nazywane azaliami oczywiście te liście zrzucają. Jednakże oczywiście rododendrony wyglądają o wiele bardziej zjawiskowo, gdy kwitną. Tutaj także na różowo, na czerwono, na biało e, mają naprawdę bardzo ładne barwy. Jeżeli chcielibyście zobaczyć kwitnący różanecznik, rododendron, no to właśnie polecam udać się na przykład do parku w Pokoju, obok Stobraskiego Parku Krajobrazowego, czy na zamek w Mosznej w okresie kwiecień-czerwiec.
Byłem, moi drodzy, ostatnio u znajomych i ich pochwaliłem za piękny rododendron, ale macie piękny, ładny rododendron. A oni mi mówią, że to jest azalia. Ja tak sobie myślę, no przecież to jest na pewno rododendron, ale dlaczego nazywamy właśnie rododendrony azalią? I co ma z tym wspólnego różanecznik? A co jeszcze bardziej skomplikuje sprawę, co ma z tym wspólnego bagno? Ale nie takie bagno błotniste, tylko bagno zwyczajne. Sądzę, że już Wam pomieszałem w głowie, no bo raz, rododendron, dwa, różanecznik, trzy, azalia, cztery, bagno. E, czy mówimy o tych samych roślinach, czy są to zupełnie inne rośliny? Może zacznijmy od rododendrona. Co to właściwie jest? Moi drodzy, rododendron to jest po prostu łacińska nazwa rodzaju rododendron. Nazwa łacińska Wam się tutaj wyświetla, natomiast po polsku na to powinniśmy mówić różanecznik. To jest po prostu rodzaj różanecznik. Po łacinie rododendron, a po polsku różanecznik. Natomiast czym jest azalia? Czy możemy coś powiedzieć takiego, że to jest rododendron azalia albo nie wiem, różanecznik azalia? Moi drodzy, azalia to jest nazwa zupełnie niebotaniczna, nie występująca w żadnej systematyce. Po prostu ogrodnicy sobie podzielili rododendrony, rodzaj rododendron właśnie na różaneczniki i na e, azalie. Po prostu występują różne gatunki różanecznika i ogrodnicy mają zwyczaj nazywać azaliami te, które zrzucają liście na zimę, natomiast różanecznikami te, które ich nie zrzucają, czyli e, wiszą przez całą zimę. I stąd, moi drodzy, różanecznik, azalia i rododendron. Natomiast co ma z tym wspólnego bagno, a konkretnie bagno zwyczajne? Bowiem też należy do rodzaju e, rododendron. Zatem powinno to być, powinien to być rododendron zwyczajny, a nie bagno zwyczajne, więc co ono tutaj w ogóle robi? Moi drodzy, bagno zwyczajne niegdyś należało do zupełnie innego rodzaju roślin, czyli do rodzaju łacińskiej mm, lutea, po polsku bagno. Stąd nazywaliśmy to bagnem zwyczajnym, ale dzisiaj należy to już do rodzaju rododendron, natomiast e, zmieniliśmy roślinie rodzaj, natomiast nie zmieniliśmy jej pierwszego członu, więc pozostało bagno. No i takie, moi drodzy, mamy oto bagno, miszmasz w głowie, nie wiadomo o co chodzi. Czy jednak różaneczniki są wyłącznie gatunkami uprawnymi? No nie. No właśnie do e, tego rodzaju różaneczników e, zaliczamy różanecznika żółtego, który występuje na dziko w Polsce e, w jednej miejscowości. Jest to roślina chroniona. Natomiast, e, moi drodzy, bagno zwyczajne Z bagnem zwyczajnym też jest związana pewna historia, bowiem bagno zwyczajne rośnie obok borówki bagiennej. Borówki bagiennej, która jest uznawana za roślinę jadalną, ale po borówce bagiennej także jest bania. Czasami jest bania, ludzie się najedzą borówki i mają banię, odlot. Co się stało? Przecież to jest jadalne. Wręcz w niektórych atlasach była to roślina uważana za właściwie za, za niejadalną, za trującą, natomiast w rzeczywistości jest jadalna. Natomiast czasami właśnie dochodzi do tego, że jest zatrucie. Ale co ma wspólnego borówka bagienna z bagnem zwyczajnym? Otóż to, że rosną w tym samych miejscach, w tych samych lokalizacjach i po prostu pyłek z bagna zwyczajnego zwiewa na borówkę bagienną, osadza się na tych owocach i zjadane te owoce na surowo powodują takie same właściwości, jakbyśmy się najedli tego bagna. Zatem jeżeli zbieramy borówkę bagienną obok bagna zwyczajnego, to trzeba ją po prostu umyć. No i tyle. No i jeszcze raz zapraszam wszystkich do naszego Atlasu Roślin, atlas roślin kropka com. Mnóstwo ciekawej wiedzy, której nie znajdziecie w internecie, to Wam zapewniam. Także zapraszamy. Atlas roślin kropka com. A jeżeli Ci się podobał materiał, to jak zawsze zostaw suba, tylko dawaj mi jeszcze tą, no co? Powiadomienie. Przepraszam, wszystkie powiadomienia, bo jeżeli tego nie dasz, to te filmy moje się nie będą wyświetlały Ci na głównej, że sam zauważyłem po statystykach. No niestety YouTube tak już po prostu e, działa. I zajrzyj czasami na kartę subskrypcji, a nie patrz tylko na główną, bo na głównej moich filmów najczęściej nie znajdziesz, bo jestem zbyt mały. A chcesz, żebym był duży? No to lajkuj, subskrybuj, komentuj. I dzięki.